Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Następny case dla Mi 9T, czyli etui marki msvii, czyli sztywne, proste, czarne plecki, jednakże z delikatną fakturą, przypominającą nam trochę materiał. Powiem Wam, że co edycja tych etui jest coraz fajniejsza. W dotyku jest to takie, słyszycie, chropowate, wygląda ładnie, no nawet powiedziałbym, że lepiej niż to, co w oryginale dostajecie do waszego Mi 9T. Właśnie gdzieś mi tutaj to znikło z biurka, ale zaraz znajdziemy może poza kadrem. Więc oryginalne, no śmieciuszki. Oryginalne etui wygląda tak, a to, powiem Wam, jest lepsze. Czego jest lepsze? Macie przerwy między wszystkimi aparatami, to na pewno na plus. Fajne ażurowe przyciski, osłona dookoła, tylko poza górą, gdzie jest aparat, ale myślę, że o tym będziemy rozmawiać, jak wrzucę ten case do, czyli telefon do tego case'a. No i po włożeniu od razu Mi 9T praktycznie nie zyskuje na grubości, no może minimalnie, ale świetna ochrona aparatów. Tutaj jest podniesienie koło pół, półtora milimetra, tu troszeczkę mniej, ale jest osobno każda sekcja chroniona, więc tylko praktycznie widzimy soczewki. Co dalej? Przyciski ażurowe chodzą troszkę twardo, ale no, da się z nich korzystać, nie ma problemu. Miejsce na smycz od dołu, dostęp do wszystkich portów jest. Szkoda, że tutaj nie mamy kawałka materiału, gdyż niestety chroni nam to tylko głównie część prawą, lewą na środku, tutaj nie. Oczywiście takie małe przerwy, żeby to zamontować, są. Kolejna strona praktycznie czysta. Od góry to samo w przypadku aparatu, czyli tutaj nie mamy żadnej części plastiku, mogłoby coś tu być, a dojście do mikrofonu i nie głośnika, tylko mini jacka jak najbardziej na tak. Oczywiście kwestia wysuwanego aparatu, wszystko tutaj działa tak, jak być powinno, nie ma problemu. Delikatne podniesienie jest, ale nie dookoła, więc tutaj ta część, jak i również dół nie jest chroniony, więc jakieś szkło na pewno myślę, że warto by wrzucić na ten case. Dobrze się trzyma w dłoni, nie wyślizguje się, minimalnie pogrubia. No fajna alternatywa dla oryginału, więc jeżeli komuś już się znudzi albo porysuje oryginalne etui, które jest do Mi 9T, myślę, że warto się tutaj zająć właśnie i zakupić tego typu wersję, czyli etui od msvii. Co dodatkowo w bardzo dobrej cenie. Zobaczcie sobie ją, macie po linkach na dole. Macie jakieś pytania, chcecie coś więcej wiedzieć, wpiszcie w komentarzach. Oczywiście zapraszam do przejrzenia całej playlisty odnośnie akcesoriów dla Mi 9T, którą tutaj macie. Oczywiście no, linki do społeczności, profil na Patronite, jeżeli chcecie wesprzeć rozwój tego kanału. No i cóż, tak otóż to wygląda to etui. Według mnie naprawdę fajna opcja, jeżeli potrzebujecie tylko twarde plecki, które, mówiąc szczerze, naprawdę bardzo ładnie wyglądają. Xiaomi Mi 9T, etui msvii. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!